Pierwszy śmieszny telefon Rafonixa do pani lekkich obyczajów po wielu latach.
Halo.
Cześć, witam cię.
No cześć.
Słuchaj, można wpaść rozpierdolić ci garaż?
A mogę ci wjechać tym, co mam w garażu w dupę?
A co masz w garażu? To chętnie przyjmę wanuska.
Mam pojemną masną dupę.
Kurwa, weź mi wsadź nogę do dupy.
Ja pierdolę.
Oj, szkoda mojej nogi, brzydziłabym się.
Ej, a ja bym cię na łyso ojebał. Co ty na to?
Ej, ej, wiesz co?
Na Jowitę, na trójeczkę, na wojskowego bym cię opierdolił.
A weź, a odstrzyż numer, co? Zobaczymy, kto komu opierdoli.
Zadzwonić ze swojego?
Jasne, dzwoń.
A odbierzesz?
Jak jest rejestrowany na ciebie. No?
No dobra, to już dzwonię. Czekaj, przełączymy się na mój numer.
No czekam, czekam, zaraz się dowiem, jak się nazywasz. <laughs>
I co? I co wtedy? Ej, <laughs> rozłączyła się. To był rozgrzewkowy, żeby się przyzwyczaić.
<laughs>
Fajnie jest tutaj mieć twój numer.
No i co z nim zrobisz? Z tym numerem?
Ojejku, chciałbyś wiedzieć. Ale dowiesz się, dowiesz, spokojnie.
Tak? Ty z Łodzi jesteś? A masz pozwolenie na dawanie dupy od chłopaków?
O Boże, a ty masz pozwolenie na dzwonienie do mnie?
Ej, bo chcesz dla mnie procent oddawać? Mogę ci ochronę załatwić. Mogę ci plecy ci załatwię. Nikt cię...
Wiesz co, plecy mam własne, do tego bardzo ładne.
Rafonix, największy upadek polskiego internetu.
Jeszcze kilka lat temu był jedną z największych gwiazd polskiego YouTube'a, czego potwierdzeniem był udział w piosence Bedoesa Toy Story.
Typie, jeden one tap z M4 i masz pograne. No łepek rozpierdol.
Nie było osoby, która nie wiedziała, kim jest Rafonix, a szoty z nim związane zdobywają miliony wyświetleń. Skąd wzięła się jego przeogromna sława i co doprowadziło do tak ogromnego upadku, z którego najprawdopodobniej nigdy się nie pozbiera, choć ostatnio wpadł na genialny i odkrywczy pomysł na powrót, który omówimy pod koniec tego materiału. Większość z Was na pewno wie, że Rafonix dorastał w Poprawczaku. Stamtąd pochodzi ten znany klip, z którego widzowie dość często się śmiali i stał się on poniekąd memem.
Teraz rodzina.
Rodzina.
A z ośrodków wychowawczych ma wiele kolorowych historii, które często opowiadał widzom na transmisjach na żywo. Po ukończeniu ośrodka poszedł do pracy na magazynie, którą bardzo polubił, o czym kilkukrotnie mówił na transmisjach, które zaczął na Twitchu w 2015 roku. Ale zanim się to stało, to całe wolne chwile spędzał na graniu w Tibie, w którą był bardzo dobrym graczem i ponoć właśnie dzięki temu już na swoim pierwszym live'ie na Twitchu miał 300 widzów, co było ogromnym sukcesem. Dzięki charyzmie Marcina coraz więcej osób przychodziło na jego pato streamy, na których często wyzywał innych graczy, widzów lub opowiadał historię o ojcu czy paniach z popularnego portalu. A co w tym wszystkim było najlepsze, to to, że przychodziło mu to bardzo naturalnie i nie robił sztucznych dram. Taki po prostu był, a ludzie to pokochali. Na transmisjach mimo wszystko najczęściej grał w Tibie, gdzie razem z kolegami walczył z innymi gildiami, przy tym dostarczał ogromną dawkę niecodziennego humoru i mniej więcej wtedy zaczęły się zaczepki w stronę Daniela Magicala, którego Rafonix wyzywał podczas wspólnej gry w Tibie. Jednak do tego mniej więcej momentu to Daniel streamował, a Marcin tylko z nim grał. Po kilku tygodniach wspólnej gry Magical zrobił sobie dwutygodniową przerwę od streamów, a wtedy Rafonix wpadł na pomysł, że sam odpali transmisję i to było początkiem ich konfliktu.
Bo Magical uznał, że Rafon się na nim wybija i dlatego na swojej pierwszej transmisji miał aż tylu widzów. Marcin się nieco wkurzył tym zachowaniem Daniela i gdy ten wrócił, Rafonix razem ze swoją ekipą chodzili za nim i go zabijali, na co dość żywiołowo reagował Magical. Ten konflikt po czasie zaczął przenosić się poza grę i streamy, a Rafonix za namową czatu zamawiał Danielowi piękne panie do domu i tak zaczął się ten piękny konflikt, który trwa już od tylu lat. Wiele postronnych osób zarzucało, że kłócą się tylko dla zasięgów, ale no tak nie było. Może na początku były to zwykłe żarty, ale później przeradzały się one w prawdziwą nienawiść. W pewnym momencie Rafonix utworzył nawet grupę na Facebooku pod tytułem JDM, gdzie dość mocno zrzeszył swoje community, no i co, jechali z Magicalem. Wielokrotnie Rafon chciał się z nim ustawić, nawet przyjeżdżał pod blok Daniela Magicala, a ich konflikt, jak wspomniałem wcześniej, wyszedł zdecydowanie poza internet. W międzyczasie Rafonix otrzymał bana na Twitchu i przeniósł się na alternatywną platformę Hitbox, na której też dość szybko wyrwał bana za zwyzywanie administratora, który nie chciał mu pomóc. I w ten sposób wylądował na YouTubie. Jak to mówią, wszystko jest po coś, bo to właśnie na tej platformie Marcin zrzeszył sobie największe grono odbiorców. Zaczęły się telefony do hoteli, na panienki czy do ludzi z OLX-a, co było ogromnym hitem, a shoty z jego udziałem sięgały setek tysięcy wyświetleń. Dzięki czemu coraz więcej osób dołączało na transmisję na żywo, które okazały się prawdziwym hitem internetu. Jego pato streamy były bardzo kontrowersyjne, czasem aż przesadzał, ale od tego miał swoją dziewczynę Kingę, która wiele razy go hamowała, gdy ten przekraczał granice. Ich relacja była bardzo toksyczna. Wiele razy się schodzili i rozstawali, a w międzyczasie Rafonix znalazł sobie kolejnego wroga, którym był Medi Faraon. I to z nim miał mocno na pieńku.
Medi para.
Uważał, że Adrian kopiuje jego content, bo też dzwonił do ludzi z OLX-a czy też hoteli, ale Rafon zdenerwował się nawet o to, że Meduza odpalił GTA.
Sobie tylko powiedziałem, że ten, że dziwne, że ten, sobie gram w GTA, ktoś za 3 dni odpala GTA, bo widzi, kurwa, że są efekty. Trzeba umieć, kurwa, grać w grę, a nie.
Panowie się godzili, kłócili i tak w kółko. Telefony były jego głównym kontentem, dzięki któremu na topie YouTube'a utrzymywał się przez naprawdę długi czas. Jednak jego streamy coraz częściej nawiązywały do alkoholu i obrażaniu swojej partnerki. Na jednym z nich nie dość, że jej naobrażał, to zwyzywał swojego kolegę Adama, którego kanał mocno promował i groził mu tym, że zniszczy cały jego kanał. Niedługo po tym wydarzeniu otrzymał pierwszego bana na YouTubie. W międzyczasie miała też miejsce wojna z Wykopem, a jeden z użytkowników, który zrobił mu zdjęcie pod blokiem, lekko mówiąc go zdenerwował.
Frajer wstawił, że mnie mijał, szedłem sobie kupić wodę na stację. Gościu, wiem, jak wyglądałeś. Właśnie idę na miasto cię szukać, wychodzę w centrum, pisałeś tutaj, że jesteś w centrum, zara cię łapię. Nagrywam wideo, jak przepraszasz, inaczej dostajesz mukę na ryj i mam w to. Co jest, kurwa? Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu.
Dobra, skasuję.
Masz to skasować.
Jak widzicie, chłopakowi się oberwało, <laughs> ale nie mniej dostało się Rafonixowi, którego na początku propsowała spora część internetu, ale ten czyn niósł ze sobą poważne konsekwencje.
A co z kuracją się teraz dzieje? Jeszcze jest wykopem, czy nie?
Bo jak się okazało, chłopak, którego uderzył, był niepełnosprawny, a całą sytuacją zajął się ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych.
Wykopkiem.
I to oni razem z poszkodowanym pozwali Marcina do sądu.
Kasuj to.
Rafon niezbyt się tym przejmował, bardziej skupił się na tym, aby odzyskać swój kanał, no ale nieskutecznie, dlatego tworzył nowe, które tak szybko jak były tworzone, tak szybko też znikały. Przez co Marcin miał poniekąd związane ręce. W międzyczasie tych działań z wykopem i wielokrotnymi próbami odzyskania konta na YouTubie przyszedł czas na walkę, na którą czekały tysiące ludzi. Po premierowym fejmie na drugiej gali potężni włodarze doprowadzili do pojedynku, który każdy chciał zobaczyć od wielu, wielu lat. Na fejmie dwójce naprzeciw siebie stanął Rafonix i Daniel Magical, który na początku ich znajomości był szarą myszką, to po latach wyrósł na niezłego szczura, a jego streamy moim zdaniem były ogromnym upadkiem polskiego społeczeństwa. Do tej pory zastanawiam się, jak ludzie mogli to oglądać. W końcu ten wieloletni konflikt panowie mogli rozstrzygnąć w klatce i tak też się stało. Wszyscy fani Rafonixa raczej spodziewali się takiego scenariusza.
A ja go na pizdę, fast attack, bomba w oko.
Ale ten, który dostali, był niewiele gorszy, bo Daniel złamał piszczel. Rafonix poczuty po tym zwycięstwie chciał kolejnego przeciwnika i go dostał. Był nim Isamu, który dosłownie wytarł nim podłogę. W tym samym czasie zaczął się też projekt Masno, na którym mimo domniemanego bana wizerunkowego występował Rafonix, oczywiście za maską, a cały projekt był ogromnym sukcesem. Zdobywali naprawdę bardzo dobre wyświetlenia, ale z powodu bana wizerunkowego Rafonixa po kilku miesiącach został on tak samo jak jego główny kanał zbanowany. Tym samym zakończono projekt Masno. Marcin wysyłał nawet listy do siedziby YouTube'a w Stanach Zjednoczonych, aby załatwić sobie unbana i na kilka godzin faktycznie go odbanowano. Wtedy odpalił transmisję na żywo i próbując usunąć stare filmy, po raz kolejny został zbanowany z platformy. To poniekąd przekreślało jego szanse na pozostanie na platformie. Ale się nie poddawał i próbował jeszcze w projekcie razem z Wojtkiem Golą zostać na platformie i jak informował portal Bob, miał mieć na to przyzwolenie od YouTube'a. Chude byki wystartowały w październiku 2021 roku i w tym samym miesiącu projekt został zakończony, tak jak możecie się spodziewać banem, a w trakcie tego krótkiego okresu zebrał 320 tysięcy subskrypcji, co było niesamowitym wynikiem, a o tej sytuacji wypowiedział się nawet Wojtek Gola.
O kurwa, ale dużo.
Nie rozumiem, z jakiego powodu nasz kanał zniknął z YouTube'a. W każdym razie, jeżeli nie uda nam się go odzyskać, to razem z Rafonixem założymy własną platformę, na której będziemy publikowali nasze odcinki dla naszych widzów. Mam nadzieję, że takie rozwiązanie im się podoba, bo nie widzę innego rozwiązania.
No i jak powiedział, tak zrobili, ale platforma okazała się niewypałem i zamknęli ją w grudniu tego samego roku, a perspektyw na powrót Rafonixa coraz bardziej brakowało. Jedyną deską ratunku był Twitch, gdzie zaczął ponownie streamować w lipcu 2021 roku i na początku było to w miarę regularne, a w piku miał nawet 4,5 tysiąca widzów. To w kolejnych miesiącach chęci i aktywność spadała i we wrześniu przestreamował zaledwie 9 godzin, po czym zrobił sobie przerwę do stycznia 2022 roku, w którym przestreamował aż 83 godziny i był to miesiąc, w którym był najbardziej regularny. W lutym i marcu też dość często się odpalał, ale reszta roku to istna katastrofa i zaledwie 60 przestreamowanych godzin, co w pewnym stopniu było spowodowane przyjściem na świat swojego syna Ksawerego, z którym ma dość popularną pamiątkę.
Co tam?
No muszę trening zrobić jeszcze dzisiaj jeden.
Mimo naprawdę słabego roku 2022, gdzie no już nie czekały na niego żadne perspektywy, no bo ban na YouTubie, przez co nie może tworzyć żadnych treści, dość mocno go ogranicza, a na streamy na Twitchu nie miał zbytnio pomysłu i w 2023 roku, tak jak na początku swojej kariery, wykorzystał błąd swojego rywala Daniela Magicala, któremu z pałacu na tatuaż uciekła piękna pani i razem z Amadim kręcił z nią content, dzięki czemu wrócił na Twitcha z całkiem niezłymi liczbami, mając w piku prawie 6000 widzów, a w sierpniu Rafon miał problem z Xayoo, o którym powiedział na live'ie.
Mógł z nim, wiesz, bez żadnych pieniędzy, poza kamerami.
O, przyjmuję tę bitwę. Zapraszam, kurwa. Może być Barefist, tylko na salce, nie żebyśmy sobie nagrali to na pamiątkę.
Później panowie zapraszali się na wspólny sparring, ale jak się możecie domyślać, nigdy do niego nie doszło. A ten beef za sprawą swojego community bez dwóch zdań wygrał Xayoo. Po tym Rafonix po raz kolejny zniknął z internetu, aż do kwietnia tego roku, gdy powrócił z prawdziwym ojcowskim bebzonem i zrobił z siebie Janusza biznesu, próbując cisnąć swoim odbiorcom paletowe zwroty z Amazona, a biznes prowadzi razem ze swoim kolegą Adamem, tym samym, którego kiedyś dość mocno wyzywał na transmisjach. Komentarze raczej nie były pozytywne, bo każdy, kto ma IQ większe od małpy, wie, że na tych zwrotach nie wychodzi się za dobrze, a w kwietniu Rafonix wrócił do streamowania na Twitchu. Ludzie domniemają, że to właśnie ze względu na palety i podbicie sprzedaży wrócił na Twitcha, a niektórzy twierdzą, że chce odbudować swoje community, które z wiadomych względów chce przenieść na platformę Kick, gdzie ma plan na content, którego jeszcze nie było. Nie uwierzycie, będzie znów dzwonił do pani lekkich obyczajów. Mam nadzieję, że po tym materiale ani jedna nie przyjedzie do mnie do domu. Mimo że nie jest to odkrywczy content, to uważam, że telefony w wykonaniu Rafona mogą się na początku dość dobrze przyjąć, bo ludzie chcą powrotu Rafonixa sprzed lat. Tak naprawdę wszystko teraz jest po stronie Kicka, jak oni spojrzą na tę sytuację. A ten pomysł na powrót starego Rafonixa może na jakiś czas wypalić, ale no, internet na przestrzeni tych kilku lat bardzo mocno się zmienił. Bez dwóch zdań Rafonix w ostatnich latach zaliczył ogromny spadek
No i dobra, widzę tutaj, że jest Rafonix. I co, dużo osób to oglądało? Spoko to było? Jak to wyglądało? Mój sklep ze zwrotami konsumenckimi. Ja nie wiem, na czym to polega, stary. Tu nie skupić się można nawet. 3K miał w piku? To chyba spoko, nie?
popularności. Mimo ostatniego występu na Fame MMA mam wrażenie, że i tak wszyscy o nim zapomnieli i mało kto śledzi jego poczynania w internecie, o czym świadczą przede wszystkim ostatnie wyniki. Może gdyby po tej fali banów na YouTubie regularnie streamował, to miałby wygodną pozycję na Twitchu, a teraz musi zaczynać z jak na niego naprawdę niskiego poziomu. Mimo to życzę mu odbudowania swojej pozycji, bez dwóch zdań jest legendą polskiego internetu. I to tyle w tym materiale, mam nadzieję, że film wam się spodobał, trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Idą. Psycha siada? Mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę.